Okay, you will sit down. Okay, let's start.
Paweł Rychterski z Kostrzyna. Mam takie pytanie, które się no, niejako nasuwa. Proszę mi powiedzieć, bo z tego by wynikało, że tak duża firma metalowa i metalurgiczna nie produkowała w ogóle uzbrojenia. Czy rzeczywiście nie produkowała, czy była to produkcja utajniona? Dziękuję.
Es war nicht geheim, es ist kein Geheimnis. Während des Weltkrieges, des Ersten Weltkrieges, ist kein Geheimnis,
Nie jest tajemnicą, że w czasie pierwszej wojny światowej
dass äh, auch eine Kriegsproduktion bestand. Ich habe keine Belege, aber ich weiß,
że prowadzono tutaj również produkcję wojenną. Nie mam co prawda dowodów tego, żadnych dokumentów,
dass auf alle Fälle eine Granatproduktion war,
ale wiem, że, w, w, że z pewnością produkowano tutaj granaty,
dass Schiffe, äh, Schleppschiffe mit Kanonen ausgerüstet wurden.
że holowniki wyposażano w armaty.
Das warf natürlich ein großes statisches Problem auf. Ein Schlepper, der zum Ziehen konstruiert war, der kriegte jetzt,
To był oczywiście poważny problem statyczny, dlatego że, że taki holownik jest budowany w ten sposób, żeby znosić obciążenia wzdłuż związane z holowaniem.
der, der bekam vorne im Bug eine große, schwere Kanone.
Jeśli na dziobie ustawimy dużą, ciężką armatę,
Das heißt, es war statisch eine totale Fehlkonstruktion.
to mamy pod względem statycznym zupełnie chybioną konstrukcję.
Das ist das, was ich gehört habe, auch aus Erzählungen und aus Unterlagen.
No i to jest właśnie to, co słyszałem z różnych opowieści, po części mogłem się dowiedzieć z dokumentów.
Proszę pana, rodzina Pauckschów jest rodziną zasłużoną, zasłużoną dla Landsberga, przedwojennego Gorzowa, ale również zasłużoną dla... Słucham? Ale również zasłużoną dla rozwoju przemysłu światowego, przemysłu ciężkiego, szczególnie napędów. W dawnej rodowej siedzibie Pauckschów w Gorzowie obecnym odbywają się, odbywały się od wielu lat zdarzenia kulturalne, spotykali się pisarze, poeci, były, były prezentowane przedstawienia teatralne. Cały czas ten obiekt żył, prawda? Myślę, że duchy przodków Pauckschów na pewno cieszyły się z tego tytułu, że w ich rodowej siedzibie jest tyle w tej chwili polskich zdarzeń. Z udziałem również i twórców z Niemiec. Ja mam następujące pytanie do pana.
Kryzys gospodarczy w latach trzydziestych. Ze źródeł, które ja posiadam, wynikało, że w tych latach trzydziestych w okresie kryzysu fabryka Pauckschów była na skraju bankructwa, jak wiele innych, że tak powiem, fabryk, i dopiero zmiana władzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i obdarzenie nominacją kanclerza przez prezydenta Hindenburga, pewnego dżentelmena niemieckiego, urodzonego w Austrii, spowodowało uruchomienie zleceń do między innymi fabryki Pauckschów w Landsbergu. To po prostu pozwoliło ruszyć fabryce z produkcją i dalej, że tak powiem, działać. Mam pytanie, czy w związku z tym ta fabryka również produkowała na rzecz zbrojenia się ówczesnych Niemiec, trzeciej Rzeszy? I drugie pytanie, jeżeli pan byłby taki uprzejmy, dotyczy wynalazków. Pan pokazał tutaj certyfikaty patentów, jest ich rzeczywiście wiele, wystawa w Paryżu, wyróżnienia różnego typu, nie, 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 nie tylko zresztą tutaj. Natomiast z danych posiadanych z drugiego oddziału Sztabu Głównego Wojska Polskiego z okresu międzywojennego wynika, że część patentów została skradziona w fabryce Pauckscha i wykorzystana, że tak powiem, w innych państwach. Czy pan ma jakąś wiedzę na ten temat? Gdyby pan był uprzejmy kilka zdań poświęcić odpowiedzi, byłbym wielce zobowiązany. Dziękuję bardzo.
Durch andere Staaten, in anderen Staaten geklaut wurde und, und dort, also außerhalb des Landes, von Ihnen auch genutzt. Ob Sie etwas zu diesem Thema wissen?
Herzlichen Dank für die Frage.
Serdecznie dziękuję za pytanie.
Äh, ich kann das, glaube ich, kurz und bündig, äh, beantworten.
Mogę krótko na to odpowiedzieć, jak sądzę.
Offiziell und auch reell wurde die Paucksch-Fabrik neunzehnhundertdreiundzwanzig aufgelöst und ging auf in die Waggon- und Maschinenbau A G Görlitz.
Oficjalnie i również jak najbardziej realnie fabryka Pauckscha została w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku rozwiązana i włączona do zakładów budowy maszyn i wagonów w Zgorzelcu.
Bis neunzehnhundertsechsundzwanzig, also nur drei Jahre,
Do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, a zatem tylko trzy lata, przez trzy lata,
wurde die Fabrik als Abteilung Landsberg weitergeführt.
fabrykę prowadzono jako osobny oddział Gorzów,
Und neunzehnhundertsechsundzwanzig
a w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku
wurde die Abteilung Landsberg verkauft beziehungsweise aufgelöst.
ten oddział gorzowski został sprzedany, względnie rozwiązany.
Und zwar mit einer Begründung, die ich in den Unterlagen gefunden hatte,
A to z uzasadnieniem, które znalazłem w dokumentach.
dass es aufgrund der Komplexität des Programmes, Sie erinnern sich an die vielen, vielen Zweige,
Wynikało to z kompleksowości, ze złożoności programu produkcyjnego zakładów.
eine nat-, äh, eine rationelle und gewinnbringende Produktion nicht möglich war.
Racjonalna i zyskowna produkcja była w tych warunkach już niemożliwa.
Das, Um, um die Gesamtproduktpalette.
A więc po prostu paleta produktów, które ówcześnie oferowała fabryka, była za szeroka.
Das heißt also, dass mit dem Zeitpunkt von neunzehnhundertsechsundzwanzig nichts mehr existierte und bis
Tak więc począwszy od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku fabryki Pauckscha jako takiej nie ma.
und aus den Unterlagen, aus dem Archiv hier in Pan-, äh, Panzo, Panztore, äh, geht hervor, dass dann Teile des Fabrikgeländes verkauft wurden an Unternehmen und, äh, Wirtschaftsbetriebe hier aus Landsberg.
A z akt zachowanych w Archiwum Państwowym w Gorzowie wynika, że części posesji, części terenu należącego do fabryki były następnie sprzedawane przedsiębiorstwom i osobom prywatnym w Gorzowie.
Das heißt, Patente, die bestanden bis zu dem Zeitpunkt, waren im Besitz der WUMAG, also der Waggon- und Maschinenbaufabrik Land, äh, Görlitz,
Jeśli chodzi o patenty, które jeszcze do tego czasu zachowały ważność, były one w posiadaniu zakładów budowy wagonów i maszyn w Zgorzelcu.
waren in deren Besitz. Ich bin im Archiv, äh, in dem Unternehmen nicht weitergekommen, weil zu,
W archiwum tego przedsiębiorstwa nie, zasz-, nie zaszedłem już dalej, nie, nie,
bis auf einigen Details, äh, musste während der Zeit der D D R mussten sämtliche Unterlagen an das Staatsarchiv in Dresden abgeliefert werden.
pomijając kilka szczegółów. Pomijając kilka detali, większość tego typu dokumentacji w czasach N R D musiała być przekazana do Archiwum Państwowego,
Das, das heißt, bitte? In Dresden. Dresden.
do Archiwum Państwowego w Dreźnie.
Also das Sächsische Staatsarchiv, beziehungsweise das Staatsarchiv der D D R.
A więc Saskiego Archiwum, a więc Saskiego Archiwum Państwowego względnie Archiwum Państwowego N R D.
Ich würde mich freuen, wenn Sie Zeit und Lust haben, dass Sie nach Dresden fahren und versuchen, dort reingucken zu können.
Byłbym oczywiście zachwycony, gdyby miał pan ochotę i czas, żeby pojechać do Drezna i tam właśnie zajrzeć.
Dankeschön.
Ponieważ Pan mnie tutaj na początku wywołał, więc chciałbym się do pewnych rzeczy odnieść. Zresztą ja przede wszystkim wykażę wielką zazdrość, że posiada Pan tak ogromne bogactwo dokumentów i pamiątek, co to dla badacza rzecz no, bardzo cenna. O ile jednak końcówka, koniec fabryki jest mocno udokumentowany, znaczy ta, jej, jej ostatnie te lata, tak początek fabryki ginie trochę w mrokach przeszłości. Ja publikowałem swego czasu tutaj na tej sali dwa lata temu Tekst na temat początków tej fabryki.
Einen Text dazu veröffentlicht, zu den Anfängen der Fabrik.
Zresztą tekst został zresztą przetłumaczony na język niemiecki. Szkoda trochę, że pan tego nie skonsumował w tym, w tej historii fabryki.
Dieser Text wurde auch ins Deutsche übersetzt.
W tym roku publikowałem życiorys Freunda i dalsze fakty na temat fabryki.
Ich schade, dass Sie die diesen Beitrag neunzehnhundertdreiundsiebzig nicht konsumiert haben.
I wydaje mi się, że może jest w tym momencie pora, żeby połączyć te, te informacje, żeby odtworzyć początki.
Ich glaube, dass es an der Zeit ist, dass diese Informationen zusammengebracht beiden Seiten zusammenzuführen, um wieder
Ja tak spróbuję zestawić chronologicznie, jeżeli Państwo pozwolą, te parę dat na początku i chciałbym, żeby Pan się do tego ewentualnie odniósł, czy to Pan y, akceptuje, czy ma Pan jakieś inne zdanie na ten temat. Mianowicie we wszystkich dokumentach, co mnie zaskoczyło, po, y, powtarza się data tysiąc osiemset czterdziesty trzeci rok jako początek fabryki. No, ponieważ jest, pojawia się to już jeszcze za życia y, Pauckscha, więc ta data musiała być istotna, ale na pewno nie jest to data y, powstania jego warsztatu i nie jest to data związana y, z, y, z tym ogłoszeniem, które tutaj było pokazywane z tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku. Dlaczego tak twierdzę? Bo mianowicie ja już publikowałem y, ogłoszenie o rok wcześniejsze, w którym Paucksch wyraźnie podkreśla, że on założył przed kilkoma laty, seit einigen Jahren, swój, swój warsztat, więc to musiał być rok tysiąc osiemset czterdziesty lub osiemset trzydziesty dziewiąty, ósmy. W każdym razie na pewno nie czterdziestym trzecim. W czterdziestym trzecim roku prawdopodobnie on podjął pierwsze starania o budowę fabryki przy ulicy Grobli. Pierwsza informacja o funkcjonowaniu tej fabryki na Grobli pochodzi z tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Istniał wtedy zwyczaj, że wszyscy, znaczy to było ogłoszenie związane z uruchomieniem kotła. Nie kotła jako produktu, tylko kotła jako trakcji, jako napędowego fabryki. Wówczas istniały przepisy, że każde takie uruchomienie kotła parowego wymagało zgody sąsiadów i trzeba było to publikować. Stąd data uruchomienia fabryki jawi się na rok tysiąc osiemset czterdziesty piąty. Być może dwa lata budował albo y, działał w oparciu y, o inne środki napędu, a nie y, kocioł. Wtedy jeszcze y, ta fabryka znajdowała się na gruncie Kolica, jego mentora, jego nauczyciela, podobnie jak warsztat na Hawelańskiej. Istnieje domysł, że Kolic mógł wnieść kapitał lub co najmniej aport do tego przedsięwzięcia. Nazwisko Schroeder pojawia się przed tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku i nie był to Schroeder z tych Schroederów od fabryki lin, lin i sieci, tylko inny Schroeder, budowniczy maszyn, Maschinenbauer, prawdopodobnie Ludwik Schroeder. A Heinrich Freund pojawia się w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku zostaje zarejestrowana w nowym rejestrze, bo powstaje rejestr handlowy, powstaje spółka y, y, handlowa Freund, Paucksch, Freund i Paucksch, taka kolejność, Freund i Paucksch. Dwa lata później, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku powstaje y, spółka komandytowo-akcyjna. Y, to jest komand-, Kommandit y, y, Genossenschaft auf Aktien. I czyli tam do, do dwóch udziałowców jawnych doszedł kapitał anonimowy, którego nie znamy. I to jest w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Freund umiera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Jego akcje przejmują żona i córki, a ich przedstawicielem jest Otto Paucksch. I później, parę lat później, następuje przekształcenie tego w spółkę akcyjną. Taka była kolejność. Przepraszam bardzo, no, to taki porządek tych dat na początku historii fabryki. Dziękuję.
Sehr geehrter Herr Ceslarski, erstmal recht herzlichen Dank, dass Sie sich in der Geschichte so intensiv beschäftigt haben.
Panie Zesnarski, jestem przede wszystkim bardzo wdzięczny, że pan się tak intensywnie tą historią zajmował.
Sie haben also viele Quellen und Hinweise gefunden, die mir, die mir bisher verschlossen waren.
Znalazł pan wiele źródeł i wskazówek, które dotychczas pozostawały mi nieznane.
Etwas, was sich äh, eigentlich anhand der historischen Unterlagen hundertprozentig feststellen lässt, ist also die Gründung in der Poststraße achtzehnhundertdreiundvierzig.
Jedna z nielicznych rzeczy, które mogłem na podstawie tych dokumentów stwierdzić, to jest to założenie przy ulicy Hawelańskiej w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku.
Es lässt, es lässt sich auch anhand von Dokumenten der Familie Freund, mit denen ich heute noch in Verbindung stehe,
To da się stwierdzić również na podstawie dokumentów, które są w posiadaniu rodziny Freund, z którą się skontaktowałem.
feststellen, dass er achtzehnhundertzweiundvierzig von Berlin zurückkam nach Landsberg,
Można stwierdzić, że właśnie Paucksch w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku przyjechał z Berlina z powrotem do Gorzowa.
dort, dort heiratete
Ożenił się tutaj.
und im nächsten Jahr achtzehnhundertdreiundvierzig also die Dokumentation aus der Zeitschrift, wie wir sie gesehen haben, der Gründung der Maschinenbauanstalt. Wer dann nachher alles an Teilhaber,
No i potem następuje w tej dokumentacji założenie tego właśnie zakładu budowy maszyn.
Geldgeber und so weiter da war, äh, lässt sich von meiner Seite nicht nachvollziehen. Wenn Sie dort Unterlagen und Hinweise finden, äh, bin ich gerne bereit, das mit Ihnen abzugleichen. Und ich finde, man sollte sich da auch zusammentun, denn äh, für mich ist es nicht nur meine private Geschichte der Familie, sondern es ist,
Kiedy ta fabryka została założona, Tego nie potrafię stwierdzić, ale oczywiście bym, bardzo bym się cieszył, gdybyśmy mogli zebrać razem te dane, bo to, to dla mnie jest osobiście bardzo ważne, to jest historia mojej rodziny.
es ist eine Landsberger Geschichte.
No i przede wszystkim no to jest gorzowska historia.
Und äh, insofern müssten wir eventuell einen Weg finden, wie wir zusammenkommen und mal die Unterlagen abgleichen.
Musimy zatem znaleźć sposoby, znaleźć jakąś drogę, jak moglibyśmy się zebrać razem.
Und äh, ich erwähnte ja am Anfang, dass ich versucht habe,
Wspomniałem na początku, że próbowałem
Daten, die ich hier genannt habe, dass es belegbare und belastbare Daten sind. Ja, anhand von Veröffentlichungen,
podać, że te dane, które tutaj powiadałem, to są, to są wszystko dane, które są poparte dowodami, których da się dowieść.
Zeichnungen hier aus dem Archiv Państwowe, aus äh, dem Aktienregister, das habe ich alles zusammengetragen. Und äh, insofern ist die Zeit am Anfang ist, ist eine Grauzone, ich weiß es.
Chodzi również o akta z Archiwum Państwowego, z rejestru akcjonariuszy.
Aber wo, wo bekomme ich Unterlagen her, die belastbar sind? Nicht? Ich habe also bewusst Spekulationen, Fragestellungen und Möglichkeiten weggelassen,
Świadomie unikałem spekulacji, otwartych pytań,
um das möglichst anhand von Dokumenten aufzuzeigen.
by pokazać to w miarę możliwości właśnie na bazie dokumentów.
Und wir müssen mal überlegen, wie wir in Zukunft da weiter verfahren können, dass wir das zusammenbringen.
Musimy zastanowić się nad tym, jak powinniśmy w przyszłości postępować, żebyśmy to wszystko zebrali do kupy.
Sicherlich viel Zeit investieren müssen.
Z pewnością trzeba zainwestować w to wiele czasu.
In Archiven in Landsberg, in Archiven in Deutschland, vielleicht in Frankfurt an der Oder nachforschen müssen
W archiwum w Gorzowie, z pewnością w archiwach niemieckich, być może w archiwum we Frankfurcie nad Odrą,
oder in einem äh, königlich-preußischen Archiv in Berlin nachgucken. Denn da ist auch vieles.
albo być może w Królewsko-Pruskim Archiwum w Berlinie.
Es fehlen mir auch die gesamten Unterlagen aus den Zeitungen von damals.
Brak mi wszystkich dokumentów pochodzących z czasopism tego czasu,
Aber wie kommt man dran?
ale jak do nich dojść?
Und das Produkt, was ich Ihnen heute gezeigt habe oder aufgezeigt habe, äh, das sind private Recherchen innerhalb von siebzehn Jahren.
A te rzeczy związane z produktami, tą, ta paleta produktów, którą dzisiaj pokazałem, to są wyniki prywatnych poszukiwań z ostatnich siedemnastu lat.
Und Zeit, Engagement und vor allen Dingen Geld ist erforderlich. Und irgendwo muss ich das jetzt mal erstmal soweit aufarbeiten, dass ich das,
I oczywiście to wymaga zaangażowania znacznego czasu, również pieniędzy, no i w jakimś tam momencie trzeba to opracować,
dass ich das Ihnen und auch meiner Familie überhaupt weitergeben kann.
by również panu to posłużyło, by mojej rodzinie to posłużyło, żeby wszyscy mogli pójść z tym potem o krok dalej.
Entschuldigen Sie bitte, aber es geht mir über Läufe.
Bardzo panu przepraszam.